Dzień dobry, w kolejnym odcinku na moim kanale dzisiaj będziemy nagrywali Sonic Rivals. Zagramy oczywiście Soniczkiem, no bo Sonic to jest pierwsza postać i w ogóle. Sądzę, że to jest gra nawet lepsza od oryginalnego, od y, Sonica zero sześć, więc tak. Nie wiem, czy chcecie, bym pokazywał wam te cutscenki, ja będę wam po prostu je pomijał.
Okay! This is gonna be awesome!
Widzicie, ja gram na emulatorze, nie na oryginalnym P S P, no bo mnie nie stać. Jestem biedny, ale... Ej. Gdzie Sonic Rivals to jest gra wyścigowa, w której nie ścigamy się ani na deskach, ani w autach, ani na... Ani w, nie, no w sumie na pieszo się ścigamy. Więc to nie jest tak, że to jest oryginalna ścigałka, w której gramy się na pieszo. Mm. Więc no, sądzę, że ta gra jest nawet lepsza od y, Sonica zero sześć. Więc no jednak wiecie, jak bardzo ja pilnowałem Sonica zero sześć. Pilnowałem, y, mówiłem, broniłem Sonica zero sześć, że to jest najlepsza gra z Soniciem, a nie to. Ale no po prostu ostatnio zagrałem w to i po prostu urzekła mnie ta gra. To jest wprost Sonic R, ale nawet trochę lepsze. Sonic ma dorąbanego boosta. Jeżeli mamy tak o tym już mówić, to Sonic ma najlepszy chyba atak. Yy, gwiezdny atak, jaki on ma, ten ultra specyficzny dla siebie atak. Shadow oczywiście zatrzymuje czas, no bo to Shadow. Ym, Knuckles w sumie nie pamiętam, a Silver, z tego co wiem, z tego co pamiętam, Silver po prostu trząsa tobą, bo ma moc telekinezy i w ogóle. Ym, w tej grze, jak widzicie, mamy tutaj y, typowe dla bardziej advanced y, ruchy, czyli y, tutaj mamy Spin Dasha, Homing Attack. O cholerka, chyba za chwilę przegram. Nie gadaj, że przegram. Muszę przegrać.
Dobra, udało się. Yy, mamy tutaj typowe dla adventure gameplayu yy, tutaj yy, jakby no, dla adventure gameplayu tutaj mamy bardziej yy, teraz gra każe nam zapisać, to my tutaj będziemy musieli zapisywać na drugim slajd-, yy, slocie, bo na pierwszym gram samemu. Na pierwszym slocie gram samemu, dlatego. Mamy tutaj typowe dla adventure, y, gameplayu ruchy, czyli oczywiście spin dash, homing attack, zamiana w kulkę i takie rzeczy. I nie tylko, bo mamy oczywiście też ataki, jakbyśmy chcieli atakować swojego rywala. No Knuckles chyba to był jego specyficzny ruch, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Yy, no, tutaj muszę się skupić. Knuckles teraz już nie jest prostym przeciwnikiem. Taka mapa jest specyficzna. Ja bym widział tę grę, że nie musiałaby być nawet ścigałką, nie? Że jakby było samemu takie coś, ja bym się cieszył z takiej gry, jeżeli to by nie była wyścigałka. Bo to jest ogólnie pierwsze kanoniczne wystąpienie Silvera w jakiejkolwiek grze z Soniciem. Bo tak, jak dobrze wiecie, Sonic zero sześć jest średnio kanoniczne. Jest średnio kanoniczne oczywiście Sonic zero sześć, więc pierwszym kanonicznym wystąpieniem Silvera Sonic Rivals jeden, bo tam dwójka od razu się dzieje praktycznie po tym. To jest jak Sonic trzy and Knuckles, Drivers a Rivals dwa. Tak jest nawet na timeline, więc no cholerka. Ym, tak, ale nikt nigdy nie pamięta zazwyczaj y, Sonica Rivals i zawsze jest, że dlaczego Silver jest w tej grze, ej, why i w ogóle. Co widzicie? No teraz użyłem właśnie Spin Dasha. Spin Dash ogólnie w tej grze jest jest na poziomie tak pomiędzy Soniciem cztery epizodem pierwszym, a Soniciem czwórką epizodem drugim. Bo w epizodzie drugim lepiej działał Homing Attack. Homing Attack, e, Spin Dash. Jakbyście nie wiedzieli na przykład.
O, jest, udało mi się wyprzedzić go. Widzicie, tutaj jest mnóstwo skrótów, których będziemy mogli użyć, yy, aby pokonać naszego rywala. Wow. Móc pokonać naszego rywala i w ogóle jest mnóstwo skrótów. Nie ma, że ta gra jest taka specyficzna do siebie i w ogóle. Tak, ta gra też wprowadza swoje rangi oczywiście. Ym, y, Sonica Heroes na przykład też. Gra każe nam zasejwować, ale niestety, że nie gramy na oryginalnym ym, P S P, to musimy sejwować. Tutaj oczywiście chodzi o to, kto pierwszy pokona swojego rywala. Że to też tak nie jest, że oni nic walczą o to, kto będzie bronił Eggmana. I że nie ma nic tutaj z rywalizacją. Tylko tu jest rywalizacja taka, że kto pierwszy pokona Eggmana. Czy Sonic, czy Knuckles. Nie będę ukrywał, ten homing attack jest bardzo użyteczny. Patrząc po tym, co się dzieje w kolejnej części, jaka będzie, to homing attack tutaj jest bardzo O P. Oczywiście mamy tutaj siedem mapek, ale ja nie będę ogrywał wszystkich siedmiu mapeczek, bo... O, ranga S, jak widzicie, to fajnie. Nie będę ogrywał wszystkich siedmiu mapeczek i w ogóle, no bo jednak to długo potrwa i w ogóle. Yy, Knucklesa oraz Shadowa zrobimy sobie na live'ach, które się pojawią za niedługo. Oczywiście najpierw gramy jako Knuckles, potem gramy jako Shadow. Wtedy będziemy przechodzić po prostu całą historię i w ogóle tutaj Sonika nie chciałem całej przechodzić, tylko pierwszy poziom, by wam mniej więcej pokazać to. A Silverka, że jest w tej grze Silver, to przejdziemy całą kampanię. Więc tyle chciałem wam powiedzieć. Żegnam.